Bóg jest w każdym z nas i w sercu go mam, światłem jest ciemną noc i w modlitwie mej słyszę Jego głos. Bóg jest tu, dobry jest każdy czas.
O
Jeszcze raz! Bóg jest tu, Bóg jest tam, Bóg jest w każdym z nas i w sercu go mam, światłem jest ciemną noc i w modlitwie mej słyszę Jego głos. Bóg jest tu, dobry jest każdy czas.
To był
Jeszcze raz! Bóg jest tu, Bóg jest tam, Bóg jest w każdym z nas i w sercu go mam, światłem jest ciemną noc.
Oj, tata, tata.
I w modlitwie mej słyszę Jego głos. Bóg jest tu, dobry jest każdy czas.
I
Jeszcze raz! Bóg jest tu, Bóg jest tam, Bóg jest w każdym z nas i w sercu go mam, światłem jest ciemną noc i w modlitwie mej słyszę Jego głos. Bóg jest tu, dobry.